Niestosowanie przemocy. Wąż pokąsał tylu mieszkańców wioski, że jedynie nieliczni odważyli się pracować w polu. Świętość mistrza była tak wielka, że opowiadano, iż udało mu się oswoić węża i przekonać go, by w swoim postępowaniu nie uciekał się do gwałtu. Wkrótce mieszkańcy wioski zauważyli, że wąż stał się nieszkodliwy. Zaczęli więc rzucać w niego kamieniami i szarpać go za ogon. Pewnej nocy poturbowany wąż wślizgnął się do mieszkania mistrza, by się pożalić. Mistrz rzekł: Przyjacielu, przestałeś straszyć ludzi i to jest niedobre. Jak to? Przecież to ty nauczyłeś mnie postępować bez uciekania się do gwałtu. Prosiłem cię jedynie, byś przestał szkodzić, a nie żebyś przestał syczeć.